Hejka wszystkim, z tej strony Yuka, witam Was w kolejnym odcinku z Ori and the Blind Forest. W ostatnim odcinku udało nam się ostatnią umiejętność złapać, poznać lekko historię Naru i weszliśmy do góry Horu. Jak na pierwszy rzut oka wygląda, jakbym miała tu się wywalać po 1000 razy, no ale zobaczymy. Ale tak to byłabym wdzięczna za subskrypcję i za lajka. No, motywujecie mnie w ten sposób. Chociaż samą przyjemnością jest to, że po prostu sobie ogrywam tą grę, bo jest bardzo przyjemna. Ale to mi pokazuje, że rzeczywiście Wam się podobają te moje filmy. No a tak to lecimy dalej z lawą. Aha, no już na starcie umieranko. A, też przeglądając poprzednie filmy, niestety okazało się, że trochę wyciszyłam grę, za co przepraszam. Teraz trochę ją podgłośniłam i mam nadzieję, że dźwięk z gry będzie na dobrym poziomie. No tak myślałam, że on zleci jeszcze raz. Ajajaj, to będzie bardzo ciężki moment. Oj, widzę już to. Oj, oj, oj. Ajajajajaj. No dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Czy ja to... A, dobra. No dobra. Udało się. O, odblokowało mi to chyba kolejne przejście. No to dobrze. A, też tak na szybko, za wszelkie hałasy w tle przepraszam, moje koszatniczki. No, jak zwykle coś robią.
Dlatego nagrywanie tych filmów bez hałasów koszatniczek jest ojeju, trudne. Znaczy trudne. Najlepszym momentem na nagrywanie jest moment, gdy śpią. A one śpią zazwyczaj tak po 23, coś takiego. Więc no. Dobra. Lecimy, lecimy. Dobra, udało się. O, i przy okazji kryształek, super. No to lecimy. O, przez przypadek kogoś zabiłam. No zabij się wreszcie. O, widzę, że to coś też mnie bije. Niezbyt mnie to cieszy. Dobra, tu mogę przejść, to lecimy. Ojeju. To nie wygląda zbytnio dobrze. Czy ja tu cokolwiek mogę zrobić? Okej, dobra. A, dobra, to nie działa tak automatycznie. Muszę się zastanowić, jak to zrobić. Zobaczmy. Ja muszę się dostać na tamtą stronę. Chyba, że zrobię tak. A, tu jest lawa. No tak. <laughs> Kurczę. No, tu będzie dużo umierania. Ale ten potrójny skok na pewno mi zdecydowanie pomaga. Oj, gdybym mogła jakoś... Jakby to zrobić?
Nie, nie. Znaczy to był dobry pomysł, ale kijowe wykonanie. No to jest... Jezu! O Jezu! No, no, nie rób tego! Nie rób tego! Ja pitole, jak mi się po prostu zgrzało. W momencie, kiedy ja już widziałam, że umieram. <laughs> Ale dobra, udało się. Dobra. Zapis. Wychodzimy stąd. Zapis. Uff. No dobra. Kolejny fragment. Jeju, jakie to jest duże. O mateńko. No przerąbane. Ale z tego co widzę, to nam tu się odblokowały dwie ścieżki, więc dobrze. No dobra, to lecimy. Myślę, że jeszcze... Ała. Zapisałam? Zapisałam, dobra. Myślę, że jeszcze z Oriego będą... Ała, no i mnie zabił. Będą jeszcze, no pewnie ten odcinek plus jeszcze... Myślę, że jakiś będzie. Inaczej, zależy ile zejdzie nam się robienie właśnie tego miejsca. Ale tak coś czuję, że jeszcze przynajmniej jeden odcinek będzie. To nie będzie raczej końcowy. Będę korzystać, dopóki mamy tą energię. Nie mogę. A tu mogę. Ojej. <clears throat> Ojej, udupiłam się. A może jednak się nie udupiłam? Nie wiem, ja się chyba udupiłam. Udupiłam się. Udupiłam. Dobra, muszę to jakoś dobrze rozegrać. Tutaj, tutaj. Tu szybko za skałę. Poczekamy chwilę. <clears throat> Dobra, teraz znowu poczekamy chwilę. <clears throat> Dobra, i teraz pchamy. Żebyśmy zdążyli, żebyśmy zdążyli. O, o, o. Wyjdź stąd, wyjdź stąd. On tam utknął. Dobra, udało się. Ale niepokój był. I przy okazji zregenerowało nam życie. I energię, bo dostaliśmy punkt do umiejętności, więc o tyle dobrze. O, ja cię nie mogę. No. Dobrze, że zapisałam przed tu. A nie. A nie zapisałam tam przed wejściem. No dobra. Lecimy. Dobra, zapis. Ja pitole, co tu się dzieje? A ja myślałam... Ale to było zdradzieckie. Ja myślałam, że to był słupek, na którym można stanąć. Aha. O Jezu, tu trzeba naprawdę mieć dobry timing. Dziękuję. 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 Nie, dziękuję. Strzelaj! Oj, dupa. Dobra, lecimy. Trzeba to zrobić. Ajajaj. Aj, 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 no. Wejdź na to. Jezu, dobrze, że to się odnawia.
Ale porąbana lokacja, naprawdę. Uuu, dobra, zapis jest. Jezu, co to było? Dobra, i co, wracamy tędy. Nie! Nie! Kurde. Jakby kogoś interesowało, mam już 118 śmierci. Dziękuję. Uła, naprawdę o Jezu, nie to chciałam. Strasznie ciężka lokacja to była. Bardzo ciężka. Dobra, to co? Teraz na górę, tak? Oj, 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 nie. No i... O Jezu, strasznie mnie to denerwuje, że ten... Że jak oberwę, to moja postać jest odpychana przez to. Dobra. O ja pitole. Co tu się dzieje? Ja mam wszystkich zabić, tak?
Jezu, udało się. Jakim cudem. Jakim cudem. I to bez umierania. Aż dziwne. Dobra. Dobra, gdzie teraz? Tu zrobione, tu zrobione, czyli teraz tutaj. Dobra, już jesteśmy coraz bliżej. No to w dół. No dobra. O Boże. Nie, nie, no zejdź z tych kolców. Nie, łap się. Jezu, to jest strasznie kijowa mechanika, no naprawdę. Ja pitole, naprawdę. Masakra. Znaczy, mechanika jest spoko, tego przypisane klawisze do PS4 są do kitu. Ja tak, kurde, trochę takie wygibasy muszę tu robić. Uff, zapisane, dobra. Dobra.
No dobra. Okej. Dobra. Nie! Jezu Chryste. Jakim cudem. <laughs> Naprawdę, ja mam jakiegoś fuksa dzisiaj. Tutaj nie przejdę. Dawaj. Zatykaj to. No dobra. Już laserów na szczęście nie ma. O, tu coś jest. Nie wiem, czy ja chcę na dół iść. Może ja najpierw zapiszę. Jest coś na... Jest. Kryształek był. No dobra. O Jezu, nie. Teraz tą lokację muszę O Boże, nie. Auć. Uj. Dobra, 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 dobra. Dobra. Dobra, bez problemu. Gorzej było się stamtąd, znaczy tam dojść, niż tam stamtąd odejść. Uff. Dobra. No teraz chyba tam. Tutaj chyba? Chyba tak. Tak? Tak. Dobra, lecim. Tu nic nie zrobię, bo nie widzę, żeby mi się świeciło. To nie wygląda zbytnio zachęcająco, ale dobra. Aha, bo to... Dobra. Jezu, niektóre elementy wyglądają jak po prostu dekoracja, żeby otoczenie ładnie wyglądało. A tu się okazuje, że to nie jest dekoracja.
Dobra. Strasznie duża jest ta lokacja. Dobra. Dobra, doleciałam. Duża lokacja, ale z tego co widzę, to chyba dużo nie wymagała. O nie! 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 Dobra, tego się nie spodziewałam. Przepraszam, karma mnie dopadła. Ja tam nie dolecę. No to szykujmy się na 200... Bla, bla, bla. Tak. Na liczbę 200 śmierci. Jezu. No tak się nie robi. Halo. O, tu jeszcze jest coś? Zdrowie. Zdrowie zawsze lubię. O Boże, lasery. Nie lubię laserów. Ale bez problemu je udało mi się pokonać. I lawę zatrzymałam na szczęście, więc jest super. No dobra, ale to się nie zatrzymało. Kurde. Oh shit. Not good. Not good. Muszę non stop na tym skakać, bo to niestety mnie parzy. Au, właśnie. Spierdzielamy! Dobra, udało się. Zapis, szybko. I uciekamy stąd, jak najdalej. No ale ile nam zostało? Jeszcze troszeczkę. Więc resztę zrobimy w następnym odcinku, a jak na razie w tym odcinku to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się fajnie oglądało. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!